Co by się stało, gdyby emocje stały się namacalne? Wyobraź sobie, że smutek mógłby być ciężkim, szarym kamieniem, a radość promieniującym, kolorowym światłem. Taka rzeczywistość mogłaby całkowicie zmienić nasz sposób postrzegania uczuć i ich wpływu na nasze życie. Wyobraź sobie, że możesz trzymać w dłoniach swoją złość. Jakbyś z nią postąpił? Może chcesz ją rzucić, aby uwolnić się od napięcia, czy może wolisz ją zanurzyć w wodzie, by osłabić jej intensywność? Taki świat wymusiłby na nas nowe sposoby wyrażania siebie i radzenia sobie z emocjami. Mielibyśmy też do czynienia z nową formą komunikacji. Zamiast słów moglibyśmy wymieniać się emocjami, dzieląc się nimi w materialny sposób, co mogłoby prowadzić do głębszego zrozumienia i empatii. Jednak ta nowa rzeczywistość mogłaby również wywołać rywalizację o najbardziej intensywne emocje. Jak wpłynęłoby to na nasze relacje? Czy ludzkość byłaby bardziej harmonijna? Czy może ta nowa rzeczywistość wywołałaby więcej konfliktów? W tym fascynującym scenariuszu nadmiar emocji mógłby stać się ciężarem, podczas gdy ich brak mógłby prowadzić do pustki. Jakie wybory byśmy podejmowali w takim świecie, w którym emocje byłyby namacalne i mogłyby wpływać na nasze codzienne życie?